Widzowie, zastanawiacie się, czemu ja em, nagrywam filmik. Ja przecież na, nagrałem, ale em, stworzę grupę na Discordzie, bo mam. I możecie gra, możecie tam grać ze sniperem dusz, takimi innymi. Też kolega ten, możecie wbić, ja się nazywam na Discordzie, już pokazuję. Ja się nazywam na Discordzie. Już pokazuję, jak się nazywam. Chwila. Kosmita. Taką mam też ksywę. Wbijajcie na Discorda. A jak ktoś nie ma, to niech się zapyta, czy może mieć. I nie wiem. I tyle. Pa.